Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w nowym vlogu. Tak, tam jest otwarta szafa, bo szukałam dokumentów. Generalnie mam dzisiaj zabiegany dzień, ale powiedziałam sobie dzisiaj teraz już dość. Teraz stawiam na siebie, a nie ciągle na jakieś obowiązki na innych i tak dalej. I słuchajcie, jest przepiękna pogoda, mamy 22 stopnie i zabieram siebie do Biedronki. Dlatego, że... A dobra, jak znajdę, to wam powiem. W każdym razie zapraszam na nowego vloga. No mnie w Biedronce to słuchajcie, bardzo dawno nie było, ponieważ ja Biedronki nie mam blisko, tak żeby wiecie, większe zakupy zrobić. Dlatego też teraz, tak jak powiedziałam, mamy... Oj kurde, nie będzie mnie widać, ale będę mówić, nakładam buty. Mamy piękną pogodę i zabieram się trochę na jesienny spacer, no a trochę na takie uzupełnienie zapasów, bo generalnie lodówkę mamy pełną, ale wiecie jak to jest. Kilku rzeczy brakuje. Ja kupiłam ostatnio za mało mleka, bo myślałam, że mamy więcej mleka, ale okazało się, że nie mamy. Więc kupię mleko, kupię jakieś tam inne drobnostki, może kupię tofu, żeby zamrozić od razu, żeby było w zamrażarce w razie czego. No i takie. No i przejdziemy się, bo powiem wam, że od kiedy nie ma mojego psyna, halo ostrość, to raz, że strasznie za nim tęsknię i strasznie mi go brakuje, naprawdę. No to dwa, to mnie przestały cieszyć jesienne spacery. Czajcie mnie, jesieniarę. W sumie nie mam czasu też, ale jakoś przestałam odczuwać potrzebę, także zabieram się na spacer, a was do Biedronki. No słuchajcie, jestem, wróciłam i powiem wam, że mam takie przemyślenia jak zawsze. Nie lubię tej Biedronki, która jest najbliżej nas. I za każdym razem mówię sobie, że więcej tam nie pójdę, bo tam towar jest mega przebrany, zawsze wiecznie bałagan. Ludzie, którzy się kłócą, jest bardzo dużo aferek, naprawdę bardzo dużo aferek zdążyłam usłyszeć w przeciągu, nie wiem, pół godziny. Jedna kasa otwarta, mimo tego, że ludzi w cholerę w jednej kolejce, ale już nieważne. Robimy haul, chyba 107 zł, jeśli dobrze kojarzę. Kupiłam nam takie knopersy mini, mówiłam wam o tym, że musimy mieć coś słodkiego, ale niech to będzie poporcjowane.
Kupiłam dwie pasty do zębów, zaraz Wam wyciągnę jeszcze jedną, bo były tańsze, jak się kupiło dwie. Mięta, bo nam się ostatnio skończyła. Kupiłam swojego ulubionego tuńczyka Rio Mare, <coughs> przepraszam. I tak jak Wam mówiłam, kupiłam tofu takie i tofu takie. I ja od razu je wrzucam do zamrażarki. Nie wiem, czy słyszałyście o tym patencie, ale jak się tofu wrzuci do zamrażarki, to bardziej aromat innych rzeczy chłonie. 107,53 zapłaciłam. Dalej lecimy, słuchajcie. Dalej kupiłam, o, tego jestem bardzo ciekawa, bo to jest Vivera, 100% wegański roślinny sznycel i tu mamy dwa takie schabowczaki małe, podawać na ciepło. No myślę, że taka panierka to jeszcze będzie trzeba usmażyć na małym dodatku oleju. O, poczekajcie, muszę trening wyłączyć, bo mój zegarek wyczuł, że trenuję marsz i trenowałam ten marsz, ale już kończę marsz. Dobra, <laughs> nieważne. Banany, bo nam się skończyły. Jedno mleko kupiłam, bo stwierdziłam, że nie jestem durna i nie będę dźwigać, jak nie muszę. Melisę z pomarańczą. Pamiętam, że kiedyś bardzo mi smakowała dokładnie ta melisa, więc kupiłam. I teraz tak, kupiłam Swiffery, ale słuchajcie, szukałam, szukałam, bo wcześniej na wszystkich było napisane Duster Kit, w sensie, wiecie, że cały zestaw z kijkiem, a tutaj udało mi się znaleźć same te puszki, no, wkłady, no wiemy o co chodzi, więc bardzo się cieszę, będzie na zapas. Kupiłam nam mango, czy to do, wiecie, do owsianki, czy do koktajli, no ale prędzej do owsianki, jak po prostu nie będziemy mieć żywych owoców. A, tu mój telefon. I teraz tak, kupiłam takie rzeczy, wyjmę wszystkie i już Wam pokażę, ponieważ kupiłam batony białkowe. Znaczy nie wiem, czy to są białkowe, te kizersy, ale one nie mają cukru niby. Nie sprawdzałam, szczerze mówiąc, składu, ale skoro nie mają cukru, to stwierdziłam, że spróbuję. I tutaj jakieś takie, bez dodatku cukrów, protein 27%, w sensie białka. Bardzo ładnie wyglądają, także całe moje zakupy. No trochę sporo, bo w sumie tu nic takiego nie ma. No ale tak to wygląda teraz niestety. Także dajcie znać, oczywiście tego, po co poszłam, to absolutnie nie było, bo w tej Biedronce nie ma niczego, więc kupiłam wszystko, czego nie potrzebowaliśmy, wiecie, na gwałt, także do zamrażarki. Słuchajcie, balkon jest otwarty, piję sobie kawkę w kubku z Budapesztu. Mamy takie fajne, jesienne, ale ciepłe, wiecie, pachnące ciepłem i słońcem powietrze i liśćmi. Tutaj moje dekoracje, w ogóle jeszcze nie odpalałam tej świeczki z Twinkle Candle, ale myślę, że na dniach, jak trochę, wiecie, temperatura spadnie, to to uczynię i na pewno będę Wam dawać znać. Tymczasem ja teraz siedzę sobie z kawką, mój French nadal wygląda przepięknie, moim zdaniem <laughs> oczywiście. Siadam sobie z kawką i jeszcze tylko pójdę do sypialni po książkę i czas dla mnie. A jeśli któraś z Was szuka znaku na trening, albo jakiegoś, wiecie, że Wam coś z nieba spadnie, albo jakiejś motywacji i powiecie wtedy, że Czekam na kopa motywacyjnego, to <clears throat> proszę bardzo, ja Was kopię, to jest ten kop. Nakładam soczewki i zaczynam trening. Dalej na razie cisnę z Monią, zobaczymy, co tam dzisiaj. Jakoś lecę sobie po kolei po prostu jakieś wyzwanie, które pewnie już się 8 lat temu zakończyło i tak sobie lecę, ale nie chcę się zasiedzieć. Plan na ten tydzień to 3 treningi, z czego muszą być zrobione pod rząd, bo <laughs> później znowu wyjeżdżamy, więc jak widzicie, da się, nawet jak teoretycznie nie ma czasu, ma się inne obowiązki. Jak się chce, to się da. Wszystko kwestia priorytetów i nie szukania wymówek. Może nie wszystko, bo zaraz tutaj ktoś mnie za słówko złapie, ale da się. Także zapraszam na matę. Zaczynam trening, łapiemy się później, pewnie jak trochę ochłonę, bo myślę, że będę bardzo czerwona, razem ze Szczepanem. Zapraszamy.
I wanna go there someday. I know we're going somewhere into the danger zone.
Dzień dobry mili moi, <laughs> witam Was w drugim dnia vloga po pracy. Właśnie wróciłam z pracy i słuchajcie, będę robić coś bardzo niegrzecznego. Pamiętacie rosół, który robiłam? Nie wiem, czy kojarzycie ten sposób. Ja to kojarzę ze studiów i z samodzielnego mieszkania, jak człowiek nauczył się robić zupę i zostawił makaron w zupie. Będę to przysmażać na maśle. To jest takie studenckie danie. Na początku miałam dołożyć passatę pomidorową i zrobić pomidorową, ale stwierdziłam, że nie. Będę taka niegrzeczna i usmażę rosół. <laughs> Dajcie znać, kto z Was smaży rosół. Ja zabieram się za wykonanie mojego wybitnie trudnego dania. A Was zapraszam na dalszą część tego filmu, bo później będziemy robić razem obiad. Kolejny z Thermomixa.
Do niego i się pytać, on ma tam pracę.
To ekskluzywne danie warto tak, wiecie, trochę podsmażyć, żeby były o takie złociste kluseczki i polać keczupem. Zaraz nagramy reakcję KD3, bo on powiedział, że pierwsze słyszy o czymś takim. <laughs> Ale tak to jest, jak się jest słoikiem i trzeba kombinować. Mi mamunia pod nosek nie podstawiała. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie bój się.
Z ketchupem?
<laughs> To jest kuchnia fusion.
No widzę, jeszcze brakuje musztardy i takiej parówki wbitej.
Próbuj! Ale proszę się nie śmiać. To się nazywa... Tamten makaron to jest frutti di mare, parówka rozcięta.
Wiesz,
No próbuj, a nie!
jak na studiach, a dawno nie byłem.
Nasza kuchnia czasami przypomina takie studenckie dania. Jak smakuje smażony rosół? To taki polski pad thai. <laughs> Przepraszam.
Jeszcze orzeszki rozrzućmy.
Włoskie, bo to polskie.
No spokój jak rosół, tylko bez wody.
Liczyłam na bardziej wysublimowane. To na masełku podsmażone.
Masełka nie czuję.
Aj, widzicie, taka to robota. Ja polecam, a ty?
Jak to kiedyś powiedział wieszcz, jak ktoś głodny, to wszystko zje.
Dziękuję bardzo. Jeszcze słuchajcie, jedna sprawa. Ostatnio w Biedronce kupiłam, wczoraj w Biedronce kupiłam różne batony proteinowe. I wiecie co, tutaj sama ta konsystencja, wygląd tego batona, no to jest wow. Tylko przez to, że to ma białko serwatkowe, ja mam takie zawsze spostrzeżenie, że te batony często tak kończą, że się strasznie kleją do języka i do zębów. I jak to jecie, no w końcu was to zakleja. Więc generalnie na 240 kalorii to nie polecam ten kizer z wczorajszy, to było niebo. W porównaniu z tym, Krzysiek z kolei zjadł dwa małe knopersiki i miał 110 kalorii. Zadowolony?
Tak.
I dzisiaj na kolację, a jutro na obiad robię pieczone pulpety i pikantne A ty robisz?
A to nie robię też? No nie wiem, przyszedłem ci pomóc.
I pikantne ziemniaki z papryką. Zobaczymy, na czym się skończy twoja pomoc. I to, słuchajcie, ponoć jest bardzo dobry przepis. Ma 4,9 oceny na 5. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy tu 2, 4, 6, 8, 10, 11 pulpetów. Halo! No w każdym razie do roboty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo dzisiaj od razu będziemy tego próbować. Także rozpoczynam gotowanie od tarcia parmezanu.